Czwartek, 11 sierpnia, Karolina Kamińska, witam Państwa. Rozpoczynamy Telefakty. Rozpoczęły się warsztaty muzyczne z Malwiną Masternak.
Pomyślałam, że jak jestem w Ostrowcu, to jest dobra okazja, żeby poprowadzić takie warsztaty.
Trwają badania kondycji świętokrzyskich organizacji.
Ankietę należy wypełnić do 15.
Siatkarki KSZO Ostrowiec wracają po wakacyjnej przerwie.
Część dziewczyn, można powiedzieć, z doświadczeniem, ale nowe. Myślę, że się wkomponują dobrze.
Dziś w Miejskim Centrum Kultury w Ostrowcu Świętokrzyskim rozpoczęły się warsztaty muzyczne dla młodych, utalentowanych ostrowczan. Warsztaty prowadzi Malwina Masternak, wokalistka jazzowa, słuchaczka Global Jazz Institute, uczęszczająca do prestiżowej szkoły muzycznej w Bostonie. W dniach 11-12 sierpnia zajęcia prowadzone będą w dwóch grupach od godziny 10 do 12 dla dzieci, a od godziny 14 dla młodzieży. Ci młodzi ludzie dziś do Miejskiego Centrum Kultury w Ostrowcu Świętokrzyskim przyszli w konkretnym celu.
Przede wszystkim chciałabym się nauczyć dobrej techniki śpiewania, bo już dużo śpiewam, lubię bardzo śpiewać i dlatego chcę się nauczyć czegoś nowego, żebym po prostu dobrze śpiewała i żebym mogła realizować swoje marzenia.
A twoim marzeniem jest?
Jest być piosenkarką.
Po prostu, żeby poprawić swoje, bo może czasem coś wyjdzie nieczysto, może czasem coś strema będzie i po prostu myślę, że pani mi pomoże z tym.
A lepszej ekspertki od nauki śpiewu nie mogli sobie wymarzyć. Warsztaty muzyczne z dziećmi przeprowadziła Malwina Masternak, młoda ostrowczanka, wokalistka jazzowa, a obecnie także studentka Berklee College of Music w Bostonie. Podczas warsztatów do każdego uczestnika podchodziła indywidualnie, przekazując konkretne wskazówki.
Przede wszystkim chciałabym popracować nad emisją głosu, bo znam tutaj właśnie paru wokalistów, małych wokalistów z Ostrowca. No i ich rodzice jednak mówili, że ubolewają nad tym, że w pobliżu tutaj nie ma kogoś, kto by mógł pomóc w emisji głosu, w kształtowaniu właśnie tego głosu. Więc pomyślałam, że jak jestem w Ostrowcu, to jest dobra okazja, żeby poprowadzić takie warsztaty.
Malwina, prowadząc warsztaty z dziećmi, widzi w nich siebie, bowiem mając tyle lat, co oni, również stawiała swoje pierwsze kroki muzyczne w naszym mieście.
W wieku 6 lat zaczęłam Państwową Szkołę Muzyczną pierwszego stopnia w Ostrowcu Świętokrzyskim w klasie fortepianu.
No i od tamtego momentu tak wszystko w stronę muzyki <laughs> poszło, więc w wieku 10 lat zaczęłam uczęszczać do studia piosenki, do Opatowa, no i tak wszystko się potoczyło.
Malwina co do swojej przyszłości ma już konkretne plany. Naukę w prestiżowej szkole muzycznej w Bostonie pobierać będzie jeszcze przez jeden semestr, ale nie zamierza kończyć przygody z uniwersytetem.
Nadal będę współpracować z Berklee Global Jazz Institute, bo jednak daje mi bardzo wiele możliwości. No i przeprowadzka do Nowego Jorku.
A tam oby czekała na nią wielka kariera muzyczna. Zanim jednak Malwina wyjedzie na studia, jeszcze jutro poprowadzi warsztaty w godzinach od 10 do 12 w grupie dziecięcej, a od godziny 14 w grupie młodzieżowej od 13 lat. Swoje wokalne umiejętności artystka zaprezentuje również ostrowczanom w najbliższą sobotę, 13 sierpnia. Przed seansem Ostrowieckiego Kina pod Gwiazdami na Rynku odbędzie się plenerowy koncert Malwiny Masternak. Gościnnie wystąpi na nim utalentowany ostrowiecki pianista Jakub Kitowski, a prywatnie kolega Malwiny. A na koncert, który odbędzie się 13 sierpnia w sobotę na Ostrowieckim Rynku, zaprasza osobiście Malwina Masternak.
Serdecznie zapraszam do udziału w koncercie na Rynku Miasta 13 sierpnia o godzinie 19:30 wystąpię z Jakubem Kitowskim.
Federacja Świętokrzyskich Organizacji Horyzont zaprasza do udziału w badaniach kondycji świętokrzyskich organizacji pozarządowych.
Świętokrzyskiej Federacji Organizacji Pozarządowych bardzo serdecznie chcę zaprosić organizacje pozarządowe z terenu Ostrowca Świętokrzyskiego, z terenu powiatu ostrowieckiego, jak i też z całego województwa świętokrzyskiego do wypełnienia ankiety, która ma na celu zbadanie kondycji organizacji pozarządowych województwa świętokrzyskiego. Mówiąc o kondycji, mam na myśli jakość funkcjonowania, mocne strony, słabe strony, oczekiwania organizacji pozarządowych. Ta ankieta o tyle jest istotna dla nas, ponieważ pokaże nam, w którym miejscu jesteśmy na tle mapy Polski, jeżeli chodzi o sektor pozarządowy, ale w ramach projektu, który realizujemy, nowego, który rozpoczęliśmy tak naprawdę 2 miesiące temu, chcemy, aby wyniki tej ankiety przyczyniły się, czy pomogły nam przygotować odpowiedni zakres tematyczny, czy to szkoleń, czy to doradztwa, czy to kierunków wizyt studyjnych, które będziemy organizowali, jak i też pomogły jury W trakcie oceny wniosków konkursowych przy wyborze tych organizacji, które zgłosiły najciekawsze, najlepsze, najlepiej opracowane pomysły właśnie w odniesieniu do usprawnienia swojego działania w obszarze celów statutowych, które te organizacje realizują. Jest to ankieta krótka, około 10-15 minut. Na jej wypełnienie należy poświęcić czasu. Natomiast ten czas może być tak naprawdę bezcenny, a liczę na to, że organizacje pozarządowe, zarówno te, które wypełnią, jak i te, które nie wypełnią tej ankiety, będą mogły współpracować z nami przy realizacji tego projektu. Ja tylko przypomnę, że tytuł projektu to Nowe Horyzonty dla NGO z województwa świętokrzyskiego i już wyniki tej ankiety, czyli raport, będzie przygotowany we wrześniu, a od października będziemy ruszali z wsparciem zarówno organizacyjnym, prawnym, szkoleniowym, doradczym, jak i też finansowym, czyli będziemy ogłaszali konkursy, w ramach których organizacje będą mogły ubiegać się o środki, zarówno na swoją działalność, jak i też taki pion marketingowy, czyli będziemy wspierali marketingowo organizacje, które oczywiście napiszą do nas najlepsze wnioski. Ankietę należy wypełnić do 15, przesłać ją drogą tradycyjną lub ankieta jest umieszczona na stronie www.federacjahoryzont.pl w formie online, czyli można online ją wypełnić i wysłać do nas. Także serdecznie zapraszam, niech organizacje pozarządowe w Świętokrzyskim mają tą możliwość, żeby wypowiedzieć się w kwestiach zarówno tych dobrych, jak i tych, które ich troszeczkę bolą.
Ruszyła kolejna edycja świętokrzyskiego wspierania edukacji wybitnie uzdolnionych uczniów i studentów. Kandydatów do dorocznej nagrody Talenty Świętokrzyskie można zgłaszać do końca sierpnia. Jak co roku samorząd województwa świętokrzyskiego nagradza młodych ludzi, laureatów międzynarodowych i ogólnopolskich olimpiad, konkursów i turniejów oraz uczniów i studentów, którzy wyróżniają się wybitnymi osiągnięciami naukowymi lub artystycznymi.
Rusza kolejna edycja Świętokrzyskiego Programu Wspierania Edukacji Wybitnie Uzdolnionych Uczniów i Studentów. Jak co roku samorząd województwa świętokrzyskiego nagradza młodych ludzi, laureatów międzynarodowych i ogólnopolskich olimpiad, konkursów i turniejów oraz uczniów i studentów, którzy wyróżniają się wybitnymi osiągnięciami naukowymi lub artystycznymi. Wnioski można przesyłać do 31 sierpnia bieżącego roku drogą pocztową lub doręczyć osobiście na adres Urząd Marszałkowski Województwa Świętokrzyskiego z dopiskiem na kopercie Talenty Świętokrzyskie. Celem Świętokrzyskiego Programu Wspierania Edukacji Wybitnie Uzdolnionych Uczniów i Studentów jest promocja edukacji uzdolnionych uczniów i studentów z terenu województwa oraz wsparcie przedsięwzięć o zasięgu regionalnym mających na celu promocję uzdolnień dzieci i młodzieży, olimpiad, konkursów, w tym projektów zbieżnych z założeniami niniejszego programu.
Do groźnego wypadku doszło dzisiejszej nocy przy skrzyżowaniu ulicy Żabiej i Mickiewicza. Samochód osobowy uderzył w betonowy słup. Na szczęście poszkodowani opuścili zniszczone auto o własnych siłach.
11 sierpnia 2016 roku w Ostrowcu Świętokrzyskim doszło do groźnego wypadku. Około godziny 1:15 w nocy samochód osobowy uderzył w betonowy słup przy skrzyżowaniu ulicy Żabiej i Mickiewicza. Samochodem marki Skoda Octavia podróżowały dwie osoby, kobieta i mężczyzna, które jeszcze przed przyjazdem służb ratowniczych o własnych siłach opuściły pojazd. W akcji ratunkowej udział wzięło dwa pojazdy ratowniczo-gaśnicze, w tym 7 strażaków. Poszkodowani zostali przetransportowani przez ratowników medycznych karetką do szpitala. Miejsce zdarzenia przekazano policji, która prowadziła dalsze czynności na miejscu zdarzenia.
Po urlopach na treningi powróciły siatkarki KSZO Ostrowiec. Pierwszy trening przy Świętokrzyskiej odbył się już 7 sierpnia. O zmianach w ostrowieckiej kadrze i najbliższych planach drużyny w materiale.
W poniedziałek 7 sierpnia z urlopów wypoczynkowych powróciły siatkarki KSZO Ostrowiec. Występujące na co dzień na boiskach Orlen Ligi zawodniczki przystąpiły do zajęć w pełni wypoczęte, zadowolone i uśmiechnięte. Pierwszy trening odbył się w hali przy Świętokrzyskiej.
Śmiechy już słychać, także zadowolone. Zobaczymy, jak to będzie po treningach, bo to intensywność będzie teraz dosyć duża. Przyjechały lekko przygotowane po programie takim miesięcznym, także ten cykl nasz teraz dwutygodniowy na siłowni, na kajakach, na hali, przepraszam, na boiskach plażowych będzie kontynuowany. Potem już po 2 tygodniach wchodzimy na salę i mamy praktycznie pełne 2,5 tygodnia do pierwszych meczy kontrolnych. Także tego czasu jest dosyć dużo i intensywności będzie na pewno z dnia na dzień przybywało, także mam nadzieję, że są dziewczyny przygotowane.
Ze składu, który reprezentował Ostrowiec na siatkarskich salonach naszego kraju, pozostało 5 zawodniczek. Są to Roxana Brzuska, Ewelina Polak, Julia Piotrowska, Paulina Szpak i Dorota Ściurka. Kadra KSZO została wzmocniona przed nowym sezonem kilkoma doświadczonymi siatkarkami, które powinny stanowić o obliczu zespołu. W kadrze znalazły się dwie zawodniczki z egzotycznych jak na polskie warunki krajów. Reprezentantka Albanii Sawa Taka oraz Delis Pir, reprezentująca Trinidad Tobago. Kolejną siatkarką spoza granic naszego kraju jest reprezentantka Białorusi Wola Pauliukowskaja. Do KSZO po zmianie barw klubowych powróciła środkowa bloku Magda Soter. Kadrę uzupełniają Kamila Colik, Paulina Strójwąs, Joanna Kapturska, Zuzanna Czyżnieleska oraz dwie młode zawodniczki z ekipy juniorek Joanna Ciesielczyk i Zuzanna Urbańska.
Część dziewczyn, można powiedzieć, z doświadczeniem, ale nowe. Myślę, że się wkomponują dobrze. Zresztą słychać już teraz właśnie w szatni to, co było na początku, że już razem dobrze, dobrze, dobrze sobie rozmawiają i mają jakiś wspólny język w szatni, to jest bardzo ważne. I na pewno no, te całe 8-9 tygodni będzie taką bardzo ciężką pracą, żeby i fizycznie, i zespołowo, mentalnie połączyć wszystkie.
No, mam nadzieję, że to będzie lepszy sezon niż zeszłoroczny. No, są nowe twarze, nowe dziewczyny. W sumie Może być lepiej, bo nie została wymieniona cała drużyna, więc trzon jak gdyby jest zachowany, to na pewno jest na plus. No a zresztą dziewczyn będziemy się po prostu zgrywać i szlifować formę, no i myślę, że będzie lepiej niż w tym sezonie. Na pewno liczymy na te dziewczyny, chociaż no, nie znamy, jak grają i w ogóle, no ale mówię, no, czas pokaże i mam nadzieję, że wniosą dużo do zespołu.
Możliwości. Fani siatkówki w Ostrowcu będą mogli zobaczyć jeszcze przed rozpoczęciem sezonu zawodniczki KSZO podczas sparingów i turnieju, które rozegrane zostaną w naszym mieście.
Mamy już 4 turnieje zaplanowane plus kilka sparingów. Na pewno na początku września już koło 7-8 będziemy chcieli zagrać dwumecz. Myślę, że z Legionowią, bo z nimi tam nie mieliśmy żadnego turnieju i nie będziemy mieli. Także planujemy z nimi zagrać takie dwa mecze, jeden u nich, jeden u nas, a potem już mamy od 15 do 5 praktycznie października, każdy weekend zajęty i tych meczy będzie około 14-15, także będzie dużo, dużo sprawdzianów. Na pewno każdy mecz będzie się bardzo liczył, każdy, niezależnie czy to jest pierwszy czy ostatni, bez względu na to, z kim się gra, bo później te miejsca będą jeden przy drugim praktycznie można powiedzieć ten play-off, także nie będzie żadnego jakiegoś takiego rozłożenia i czekania i liczenia, że może zagramy z kimś innym. Trzeba walczyć o każdy mecz, o każdy, mam, myślę, punkt, który nam może dać takie miejsce, że nie będziemy musieli walczyć w barażach. Na pewno tego chcemy, a czas i ochota w pracy, i ochota do zwycięstw u dziewczyn na pewno będzie ogromna, bo zresztą już widać po tych rozmowach wstępnych, że bardzo czekają na nowy sezon.
Sezon 2016-17 zespół pomarańczowo-czarnych rozpocznie 15 października wyjazdowym meczem z Impelem we Wrocławiu. Przed własną publicznością ostrowczanki zagrają tydzień później, podejmując drużynę Tauronu MKS-u Dąbrowa Górnicza.
W dzisiejszych Telefaktach to już wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Ja dziękuję za uwagę, życzę miłego wieczoru i do zobaczenia jutro.